Witam Państwa, zapraszam na kolejny odcinek Kawy z Agentem. Jakie tematy w tym tygodniu dla Państwa przygotowałam? Na pewno porozmawiamy o analizie rynku, dokładnie o analizie ryzyk według N B P, co czeka rynek mieszkaniowy. Porozmawiamy również o programie Mieszkanie Plus. Czy przyniosło oczekiwane efekty, czy jednak jest rozczarowaniem? Kolejny temat, który dla Państwa przygotowałam, to mieszkania na wynajem. Dokładna analiza tego, w jak błyskawicznym tempie one topnieją, żeby mieli Państwo porównanie, mm, procentowe, jak to, e, szybko te mieszkania znikają, na, e, oczywiście w zestawieniu z innymi, e, miastami w Polsce. Kolejny temat, o którym będziemy również rozmawiać, to grunty. Grunty są teraz, e, bardzo rozchwytywane. E, aktualnie de facto rozchodzą się jak świeże bułeczki. A deweloperzy również, e, wykupują te grunty bardzo, bardzo teraz, e, mocno inwestując w mieszkania, w inwestycje deweloperskie. Zatem będziemy właśnie te grunty analizować, bliżej im się przyglądać, e, i pochylimy się bardziej nad tym tematem, więc proszę zostać do samego końca, żeby mogli Państwo wiedzieć, e, co aktualnie warto inwestować na rynku nieruchomości. I ostatni temat, e, no taki troszkę pesymistyczny, ponieważ porozmawiamy o zbliżającej się zapaści na, mm, rynku kredytów hipotecznych i co dokładnie ta, e, sytuacja, jakie konsekwencje będzie miała, co dokładnie dla nas znaczy, jako dla osób, które chcą wziąć kredyt, które rozważają, e, czy wziąć ten kredyt, no i dla osób w ogóle inwestującym na rynku, bo nie oszukujmy się, sytuacja, e, związana z kredytami, e, no, ma znaczący wpływ na sytuację związaną z rynkiem mieszkaniowym. I zaczynamy z pierwszym tematem. N B P, Ryzyka dla rynku mieszkaniowego to obecnie wzrost stóp procentowych i wojna. Ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego zamyka okres, w którym głównym ryzykiem sektorowym były rosnące ceny i koszty budowy mieszkań. W kolejnych okresach na sektor oddziaływać będzie wzrost stóp procentowych oraz czynniki związane z wojną pomiędzy Rosją i Ukrainą, ocenia Narodowy Bank Polski w raporcie pod tytułem Informacja o cenach mieszkań i sytuacji na rynku nieruchomości mieszkaniowych i komercyjnych w Polsce za czwa-, w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W styczniu i w lutym dwa tysiące dwudziestego obserwowano symptomy schłodzenia koniunktury na rynku mieszkaniowym. Według danych opublikowanych przez Biuro Informacji Kredytowej w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w porównaniu z lutym rok wcześniej o prawie dwadzieścia dziewięć procent zmniejszyła się kwota zapytań o kredyty mieszkaniowe w bankach i skokach i o trzydzieści sześć przecinek trzy procent zmniejszyła się liczba osób wnioskujących o kredyt mieszkaniowy. Natomiast w porównaniu ze styczniem dwa tysiące dwudziestego drugiego, e, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku osób, e, wnioskujących o kredyt było więcej o osiem i pół procent. Liczba osób wnioskujących o kredyt mieszkaniowy w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego, e, jest czwartym najniższym wynikiem od początku pandemii.
Istotnym czynnikiem spadku liczby ubiegających się o kredyt mieszkaniowy może być wzrost stóp procentowych oraz zapowiedź kolejnych podwyżek, czytamy w raporcie. Wyniki ankiety N B P na temat sytuacji na rynku kredytowym w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego wskazują, że większość banków w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kolejny raz zaostrzyła kryteria udzielania kredytów mieszkaniowych, uzasadniając to oczywiście wzrostem stóp procentowych i pogorszeniem się prognozy sytuacji gospodarczej. Na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ankietowane banki przewidują dalsze zaostrzenie kryteriów udzielania kredytów mieszkaniowych oraz pogłębienie spadku popytu na te kredyty, podkreśla Bank Centralny. N B P przypomina, że według danych G U S za styczeń o pięć procent spadła rok do roku liczba pozwoleń na budowę mieszkań i domów, o dwadzieścia jeden procent w segmencie inwestorów indywidualnych, przy wzroście pięć procent wśród deweloperów oraz aż dwadzieścia trzy procent spadku liczby lokali, których budowę rozpoczęto, i to jest osiem procent w segmencie inwestorów indywidualnych i, e, aż czterdzieści jeden procent spadek wśród deweloperów. I kolejny temat. Najwyższa Izba Kontroli, czyli program Mieszkanie Plus nie wpłynął na poprawę warunków mieszkaniowych. Najwyższa Izba Kontroli oceniła, że działania podejmowane przez kolejnych ministrów w ramach programu Mieszkanie Plus w, dla, w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego nie przyniosły oczekiwanych efektów, a tym samym nie wpłynęły znacząco na poprawę warunków i rozwiązywanie problemów mieszkaniowych lokalny, lokalnych społeczności. Do końca października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w ramach programu Mieszkanie Plus wybudowano piętnaście tysięcy mieszkań, a dwadzieścia i pół tysiąca mieszkań znajdowało się w budowie. Wcześniej rząd deklarował, że do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku wybuduje sto tysięcy mieszkań. Głównymi przyczynami zmniejszających się efekto-, efektywności programu Mieszkanie Plus były brak skutecznych i spójnych ze sobą rozwiązań prawnych, a także opieszałość we wdrażaniu aktów wykonawczych. N I K zwraca uwagę, że podejmowane przez kolejnych ministrów inicjatywy legislacyjne mające na celu usprawnienie funkcjonowania programu Mieszkanie Plus nie zawierały kompleksowych rozwiązań w zakresie zwiększania podaży gruntów Skarbu Państwa i ko-, i wykorzystywania ich na cele mieszkaniowe, co z kolei miało negatywny wpływ na wzrost dostępności mieszkań dla osób o umiarkowanych dochodach. Czytamy w komunikacie. Przyjęty w dwa tysiące szesnastym roku Narodowy Program Mieszkaniowy bezpośrednio angażował władze publiczne w zwiększanie zasobów mieszkaniowych w kraju. Program zakładał zarówno podejście na dużą skalę państwowych inwestycji mieszkaniowych na wynajem, jak i zmiany wpływające na lepsze zarządzanie lokalami na wynajem. Podstawowym pakietem działań mających przyczynić się do realizacji celów określonych w N P M był program Mieszkanie Plus, o którym właśnie teraz rozmawiamy.
Należy przy tym zwrócić uwagę, że na program Mieszkanie Plus składają się działania służące realizacji głównych celów N P M. Pierwszy cel no to związany oczywiście ze zwiększeniem dostępu do mieszkań dla osób o dochodach uniemożliwiających nabycie lub wynajęcie mieszkania na zasadach komercyjnych. I cel drugi związany ze zwiększeniem możliwości zaspokojenia podstawowych potrzeb mieszkaniowych osób zagrożonych wykluczeniem społecznym ze względu na niskie dochody lub szczególnie trudną sytuację życiową. No i z ustaleń kontroli wynika, iż efekty wdrażanych rozwiązań dotyczących budowy mieszkań na wynajem o umiarkowanym czynszu oraz budowy mieszkań przy udziale preferencyjnego kredytu z Banku Gospodarstwa Krajowego odbiegały od zakładanych celów. No i tutaj, Szanowni Państwo, no dosyć często się tak zdarza, że są to obietnice wyborcze, tak jak mieliśmy okazję tutaj przeczytać, no nawet połowa z zakładanych celów, czyli stu tysięcy wybudowanych mieszkań, nie została osiągnięta. Ja zawsze gdzieś tam podchodzę z taką dużą dozą no jakby niepewności, jeżeli słyszę takie zapewnienia, bo wybudowanie stu tysięcy mieszkań to naprawdę bardzo duży wynik. Zapewne mogą Państwo pamiętać z poprzednich moich programów, że rocznie w Polsce buduje się około dwustu tysięcy mieszkań. Zatem takie założenia rządowe, że zostanie wybudowane w określonych latach sto tysięcy, no to jednak myślę, że jest to wynik, no, który naprawdę byłby imponujący, gdyby oczywiście doszedł do skutku. Niestety nie doszedł, więc tutaj N I K stwierdził, że wynik tej kontroli jest naprawdę no, niesatysfakcjonujący i niestety tutaj ten program nie przyniósł oczekiwanych efektów. Mniej mieszkań na wynajem, oferta zmniejszyła się o kilkadziesiąt procent. I tutaj dla Państwa przygotowana analiza dokładna tej naszej sytuacji, ponieważ no nie oszukujmy się, teraz rynek mieszkań na wynajem naprawdę szaleje, oferty znikają tak naprawdę w kilka minut. W całej Polsce myślę, że zostało już około kilku tysięcy mieszkań na wynajem, to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Wcześniej w całej Polsce było około czterdziestu tysięcy, ponad czterdziestu tysięcy mieszkań na wynajem. Zatem naprawdę sytuacja no, jest interesująca. Jeszcze z taką sytuacją ja odkąd pracuję na rynku nieruchomości nie miałam styczności, no ale mamy wyjątkową teraz sytuację, zatem posłuchajmy tej analizy. Od wybuchu wojny na Ukrainie baza ofertowa mieszkań na wynajem zmniejszyła się o kilkadziesiąt procent, a ceny wzrosły o około dziesięć procent. Wynika z opublikowanej w środę analizy firmy Domiporta. Jak wynika z analizy, w ciągu około czterech tygodni, czyli od początku agresji Rosji na Ukrainę, baza ofertowa mieszkań na wynajem skurczyła się w niektórych miastach o kilkadziesiąt procent. Na przykład w Poznaniu o dwadzieścia trzy procent, w Krakowie nawet o sześćdziesiąt procent, czyli ponad połowa mieszkań zniknęła. Tak duże zainteresowanie najmem przełożyło się oczywiście na wzrost cen. Z wyliczeń ekspertów Domiporty wynika, że kwoty najmu mieszkań w niektórych miejsca, miejscach w Polsce wzrosły o około dziesięć procent, czyli o tyle samo, co przez cały ubiegły rok. A tutaj analizujemy tylko cztery ostatnie tygodnie, które od dawna są uznawane Za centra y, ukraińskiej emigracji. Tutaj mamy Wrocław wzrost o trzynaście procent, Warszawa wzrost o dziesięć procent. Zaznaczono jednak, że mogło być gorzej z uwagi na nienotowaną od drugiej wojny światowej liczbę emigrantów w Polsce, która, jak piszą eksperci Domiporty, przekroczyła już jeden przecinek osiem miliona. Na szczęście duża część właścicieli nie zdecydowała się grać na tragedii uchodźców z Ukrainy i nie podwyższa sztucznie cen. W takich miejscach jak Kraków, Rzeszów czy Radom w badanym okresie średnie ceny nie wzrosły bądź wzrosły naprawdę nieznacznie, a w Radomiu nawet spadły. Tutaj napisano w raporcie. Obecnie, zdaniem autorów analizy, trudno określić, jak będą kształtowały się ceny najmu mieszkań w dłuższym okresie. Wiele zależy od tego, ilu uchodźców z Ukrainy trafi jeszcze do Polski, jak długo potrwa wojna, a także ile czasu zajmie odbudowa wyniszczonego konfliktem kraju. Zaznaczono, że hale sportowe przerobione na tymczasowe schronienia czy mieszkania udostępniane przez darczyńców nie mogą służyć do tego celu przez długie miesiące. Potrzebna jest ogromna liczba nowych lokali przeznaczonych na, na najem długoterminowy. Tak duży popyt sprawi, że ceny najmu będą nadal rosnąć. Zapewne mm, odpowiednio do liczby miejsc mieszkalnych. To obecnie największe wyzwanie stojące przed polskim rynkiem najmu. Napisano również, że liczba mieszkańców Ukrainy w naszym kraju rośnie systematycznie od dwa tysiące czternastego roku. To zapewne mogli Państwo już zauważyć. Na początku była to głównie emigracja zarobkowa. Z biegiem lat osiadali w Polsce głównie Ukraińcy, którzy mieszkali nie tylko w wynajmowanych mieszkaniach, ale również zaczęli je kupować. I tutaj, że wskazano w raporcie, że w dwa tysiące piętnastym roku nasi wschodni sąsiedzi kupili w Polsce sześćset dwadzieścia siedem lokali, to był dwa tysiące piętnasty rok, a rok później już kupili ponad tysiąc. Najwięcej lokali zaś zostało nabytych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to ponad trzy tysiące lokali i od kilku lat w Polsce na pierwszym miejscu Ukraińcy utrzymują się jako czołówka kupujących nieruchomości w Polsce, oczywiście zagranicznych kupujących, więc tutaj takie ciekawe, ciekawe statystyki na pewno dla Państwa przyszłościowo. Myślę, że jak ktoś się zastanawia, czy kupować teraz mieszkanie pod wynajem, myślę, że te statystyki Państwu pomogą podjąć dobrą decyzję. I kolejny temat. Grunty w Polsce są rozchwytywane, popyt przewyższa podaż. I tutaj przedstawię Państwu, jak na terenie całego kraju plasują się te ceny gruntów i gdzie najbardziej, w jakich regionach najszybciej one są kupowane. To również myślę taka podpowiedź dla osób, które zastanawiają się, czy na tym segmencie rynku nieruchomości coś zacząć działać.
Popyt na grunty w Polsce zdecydowanie przewyższa podaż. Deweloperzy mieszkaniowi szukają dostępnych działek nie tylko w miastach wojewódzkich, ale i mniejszych miejscowościach. Bardziej interesują się też terenami pod zabudowę jednorodzinną, stwierdzili w czwartek analitycy C B R E. Jak podali eksperci firmy doradczej, na celowniku firmy deweloperskich są między innymi Gliwice, Tychy czy Mikołów. Konkurencja o najlepsze grunty wykracza też poza rynek lokalny. Deweloperzy krajowi zaspokajają popyt nie tylko ze strony klientów indywidualnych, ale też funduszy zagranicznych. I tu już na chwilkę przerwę, mogą Państwo z naszych odcinków wywnioskować, że te fundusze inwestycyjne bardzo mocno się zaczęły interesować Polską. No i tutaj takie pytanie otwarte rzucam dla Państwa, jakie mają Państwo przemyślenia właśnie związane z tymi funduszami inwestycyjnymi, jak to będzie wpływać na rynek nieruchomości w Polsce. Tutaj zostawiam takie dla Państwa pytanie otwarte, a na pewno będziemy w kolejnych odcinkach jeszcze bardziej analizować sytuację tutaj funduszy inwestujących właśnie na rynku polskich nieruchomości. I tutaj wracamy do naszego artykułu. Dodali również, że deweloperzy interesują się gruntami, które zaczynają się od trzech tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej mieszkań. Analitycy zwrócili uwagę, że najwyż-, najważniejszy z punktu widzenia deweloperów jest miejscowy plan zagospodarowania terenu, na którym rozpoczęcie inwestycji może odbyć się w relatywnie krótkim czasie. Dostępność terenów objętych miejscowym planem zagospodarowania jest w Polsce niewielka, na co oczywiście, co ma oczywiście później wpływ na ceny i to ceny rosnące tych gruntów. Według tutaj ekspertów najchętniej kupowane są grunty w miastach wojewódzkich takich jak Warszawa, Kraków, Poznań, Trójmiasto, Wrocław, Katowice czy Łódź. Tutaj też jest największa konkurencja między deweloperami krajowymi a inwestorami zagranicznymi, podali. Wyjaśnili, że popyt ze strony funduszy, które kupują całe inwestycje mieszkaniowe, koncentruje się na największych miastach, co redukuje dostępność gruntów. Tutaj też, myślę, ważny, ważny głos w kontekście tych właśnie funduszy. Zwrócili również uwagę, że deweloperzy, którzy nie mogą znaleźć projektu dostępnego na sprzedaż w sektorze mieszkaniowym w miastach wojewódzkich, najpierw patrzą na obrzeża. W przypadku Warszawy będzie to na przykład Pruszków, Konstancin czy okolice Zalewu Zegrzyńskiego wskazano. Dodano, że deweloperzy zaczęli bardziej przyglądać się mniejszym miastom, takim jak Gliwice, Tychy, Mikołów, Toruń, Bielsko-Biała, Wieliczka, Lublin, Opole, Częstochowa, Gorzów Wielkopolski, Kielce, Rzeszów czy Zielona Góra. W aktualnych warunkach zdolność kredytowa Polaków spada, to powoduje, że rozglądają się tam, gdzie ceny są najniższe. I tutaj już deweloperzy zauważyli ten trend, że jeżeli spada nam zdolność kredytowa, no to rozglądamy się za tańszymi rozwiązaniami, a mianowicie te obrzeża wielkich miast również zaczną być zabudowane.
I tutaj w mniejszych miastach korzystna cena gruntu pozwala realizować ostatecznie tańszą inwestycję i tutaj stwierdzili deweloperzy. Zaznaczono również, że deweloperzy coraz mocniej interesują się terenami pod zabudowę jednorodzinną, co wynika oczywiście z pandemii. Do tej pory tego typu inwestycje realizowały głównie małe podmioty, ale rosnące zainteresowanie domami ze strony klientów indywidualnych powoduje, że również duzi gracze wrócili do tego typu inwestycji. Wskazali tutaj w raporcie. Dodali również, że najbardziej interesujące tereny można realizować co najmniej dwadzieścia domów jednorodzinnych w podmiejskich miejscowościach miast wojewódzkich. Czyli tutaj też ciekawe zachowanie na rynku. Duzi gracze wracają na ten rynek domów jednorodzinnych. No taka też, myślę, niecodzienna sytuacja warta głębszego zastanowienia. No myślę, że ten rynek nieruchomości w Polsce na ten rok naprawdę będzie nas zaskakiwać i będzie się dużo działo, ale to dobrze, po to tutaj jest nasz program, żeby mogli Państwo być właśnie na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami i ciekawostkami. I ostatni temat, no ten taki najbardziej chyba pesymistyczny, bo sugerujący zapaść na rynku hipotek, która dopiero ma nadejść. Klientom będzie trudniej o kredyt mieszkaniowy. Na rynku kredytów mieszkaniowych widać wyraźne ochłodzenie. W lutym doszło do kolejnego spadku sprzedaży. Udzielono bowiem o jedną czwartą mniej tego typu kredytów niż rok wcześniej. Dane za marzec mogą być równie słabe, a kwiecień, od kiedy będą obowiązywać jeszcze bardziej rygorystyczne zasady obliczania zdolności kredytowej, będzie jeszcze gorszy. Polakom coraz trudniej będzie uzyskiwać odpowiednio duży kredyt, biorąc pod uwagę bardzo wysokie ceny mieszkań. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rekordowo dobry dla rynku hipotek w Polsce, ale hossa dobiega końca. Widać to po coraz gorszych statystykach sprzedaży i popytu na tego rodzaju finansowanie. W lutym banki udzieliły około piętnastu tysięcy kredytów mieszkaniowych, opiewających łącznie na no, ponad pięć miliardów złotych. Wynika z danych Biura Informacji Kredytowej. Pod względem liczby, pod względem liczby spadek sięga blisko dwudziestu pięciu procent rok do roku i o dziesięć procent wobec stycznia. Biorąc pod uwagę wartość, sprzedaż spada o blisko piętnaście procent rok do roku i o jedenaście procent w porównaniu ze styczniem. Spadek sprzedaży jest spowodowany głównie malejącą liczbą osób wnioskujących o kredyt, co obserwowaliśmy już de facto od kwietnia zeszłego roku. Trend spadkowy popytu na mieszkań, na kredyty mieszkaniowe zaczął się więc jeszcze przed rozpoczęciem cyklu podwyżek stóp procentowych. Głównym powodem był wówczas, wówczas wzrost cen nieruchomości powodujący konieczność zwiększenia kwoty zaciąganego kredytu, mówi profesor Waldemar Rogowski, główny analityk B I K.
Część klientów miała zbyt niską zdolność kredytową, aby zaciągnąć tak duże finansowanie. W ostatnich trzech miesiącach o kredyty mieszkaniowe wnioskowało po około trzydzieści tysięcy osób, to zdecydowanie mniej niż rok temu, gdy średnio było to około czterdzieści tysięcy. W szczycie hipo-, hipotecznej hossy, e, z wiosny dwa tysiące dwudziestego pierwszego w niektórych miesiącach składano nawet po pięćdziesiąt tysięcy wniosków. Spadki liczby wniosków sięga-, sięgając więc od dwudziestu pięciu procent do nawet czterdziestu procent. Wskaźniki WIBOR trzy M, będący podstawową, e, taką, em, takim czynnikiem oprocentowa-, podstawowym, e, czynnikiem oprocentowania hipotek, poszedł od września w górę o zero przecinek dwa procent do cztery i pół procent. Oczekiwania rynkowe wskazują, że za kilka miesięcy może dotrzeć do nawet pięć i pół procent, co jednocześnie zdołuje maksymalną kwotę finansowania, jaką klienci mogli uzyskać. Do podwyżek stóp rosnących stawek WIBOR dochodzi jeszcze, mm, tutaj działania, działania K N F-u, dodatkowo obniżające zdolność kredytową, co negatywnie wpłynie również na sprzedaż. Już w lipcu zeszłego roku nadzór zakazał bankom ograniczyć się okres kredytowania do dwudziestu pięciu lat, który jest uwzględniony do liczenia zdolności kredytowej. Z kolei na początku marca wprowadził nowe wymaganie dotyczące bufora służącego do obliczenia maksymalnej zdolności kredytowej. Poszedł w górę z dwóch i pół, e, procent, e, dwóch i pół punktów procentowych do pięciu, e, punktów procentowych ponad obecny WIBOR. Jednocześnie K N F wprowadziła, mm, konieczność uwzględniania przy liczeniu zdolności kredytowej wzrostu kosztów utrzymania i utrzymania wskaźnika D S T I, czyli relacja kosztu raty do dochodu kredytobiorcy, nie wyższego niż czterdzieści procent i pięćdziesiąt procent. Najpóźniej banki muszą się do nowych wymagań dostosować do końca marca. Stąd właśnie ta analiza, że kwiecień będzie jeszcze gorszy, ponieważ wchodzą jeszcze kolejne, e, tutaj, em, obostrzenia, rygorystyczne podejście w ocenie właśnie tej zdolności kredytowej. No i tym takim, e, lekko pesymistycznym, e, chociaż może nie do końca, bo tak jak rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, myślę, że, e, spadek wniosków kredytowych w dłuższej perspektywie przełoży się na, e, bardziej atrakcyjne oferty ze strony banków, więc myślę, że, e, tutaj przez chwilę no, będziemy, e, obserwować ten spadek, e, zainteresowania i kredytami, i oczywiście zakupem mieszkań, ale myślę, że w dłuższej perspektywie będzie to na naszą korzyść, ponieważ te oferty banków no, muszą się poprawić, e, muszą być lepsze, a może nawet K N F tutaj, mm, zmieni tą politykę, e, może ba-, mniej rygorystycznie będą banki mogły podchodzić do klientów kredytowych. Zobaczymy, na razie są to spekulacje. No i oczywiście ja Państwu na sam koniec przypominam, że jeśli chcą Państwo sprzedać swoją nieruchomość, szczególnie w tym teraz właśnie trudnym czasie, e, to polecam, e, tutaj siebie i swoją firmę. A dzisiaj dziękuję Państwu za odcinek. Do zobaczenia za tydzień.